It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew
Dzień dobry, kochani! Dzisiaj jesteśmy razem.
Buongiorno, witam, witam, witam.
Jak możecie zauważyć.
Cześć, wesołych świąt.
No jeszcze nie.
Come no?
Już życzysz wesołych świąt?
Buon Natale.
Tak, buon Natale. Tak się odbijam tutaj.
Merry Christmas.
Słuchajcie, dzisiaj rano musieliśmy wcześniej wstać, bo musieliśmy załatwić pewną sprawę w okolicy mojej mamy, dlatego też widzieliście co i jak.
Widzisz, Anita, kiedy ja nie jadę pracę, będzie słońce.
Słońce.
Widzisz, kiedy ja jadę pracę, pada, tempo nuvoloso, non si vede niente.
Tak, śnieg, zimno. No dzisiaj też jest zimno, ale słuchajcie, jest piękne rzeczywiście słoneczko.
Sì, to jest mój prezent na święta.
Zresztą widzicie, odbija mi się tutaj w, na twarzy twój prezent na święta.
Esatto.
E, czy możemy teraz pojechać umyć samochód? Tak, pojedziemy umyć samochód?
Tak, idziemy po mycie samochodu, dopo andiamo al Lidl a comprare anche il vino per Natale.
A później musimy... Tak, a później musimy jeszcze jedną... No i musimy załatwić sprawę jednego prezentu, niespodzianki.
Tak, facciamo questo.
Tak.
Poi andiamo a comprare pure il vino, un po' di vino per la tua famiglia, per Natale che vengono a mangiare.
No. No, bo potrzebujemy, no tak, no bo potrzebujemy wina, no, no, no oczywiście, że tak. No dobra, kochani, także widzicie, tak mniej więcej zapowiada się dzisiejszy dzień.
Resta za prodotti.
Zobaczymy, jak się dalej pociągnie, ale muszę wam też powiedzieć, że nie spałam dzisiaj całą noc. Już chyba tak dopadło mnie trochę to zmęczenie i tym codziennym nagrywaniem i przygotowaniem do świąt. I czuję, że mam po prostu dzisiaj takie worki pod oczami. I tylko czekam, aż te święta się zaczną i będzie można troszeczkę odpocząć. No mam taką przynajmniej nadzieję. No, także życzymy wam miłego oglądania.
that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this Christmas on, it's gonna be And me decorating the tree from this Christmas on.
Jesteśmy już w domku, także czas otworzyć kolejne okienko z kalendarza. Jak widzicie, dalej nie zrobiłam paznokci, ale mam <laughs> nadzieję, że dzisiaj je ogarnę. I szukamy numerku dwadzieścia trzy. Jest. Podejrzewam, że po raz kolejny... Massimo! Ten coś tam się... Ach, podejrzewam, że kolejny raz będzie tu jakiś cień i oczywiście miałam rację w kolorze niebieskim. No dobra, już go wyciągam. Bardzo proszę, kolorek prezentuje się w ten sposób. Muszę Wam powiedzieć, że jest całkiem ładny, ale raczej też go nie wykorzystam. Zobaczmy, jaki to numerek. trzydzieści dwa. No i teraz zostało nam ostatnie okienko dwadzieścia cztery, które otworzę już jutro. O, jest tutaj. Na szczęście widzę, że nie będzie to cień. No nic, muszę Wam też powiedzieć, że wszystkie cienie powędrowały do mojej siostry, która się z nich bardzo ucieszyła i sobie je wykorzysta. Lakiery zostawiłam dla siebie. No i zobaczymy, co będzie pod dwadzieścia cztery. A ponieważ mam jeszcze chwilę, bo Max przygotowuje obiadek, to teraz zabiorę się za resztę prezentów, które muszę popakować w jakieś kartony i całą resztę. A kto tu przyszedł ciekawski? Pinucia przyszła. No, także zabieram się za robotę, ostatnie prezenty. I koniec! Powiem wam, ja zresztą już wam to chyba dzisiaj mówiłam. Czuję się dzisiaj wykończona, zmęczona i coś mi się zdaje, że przy obie- po obiedzie robię sobie małą drzemkę. No, zobaczymy. Na razie czeka mnie kolejna robota. Czy tobie to się dobrze tutaj siedzi? No patrzcie, jak się zmieścił do kartonu. Ledwo, ledwo. Pinek. No bez przesady, kocie. <laughs>
We forgot what you came for, and in the coffee shop just
Jakiś czas temu mówiłam Wam, że nie będę już robić projektu denko, czyli o takich oddzielnych filmików na temat kosmetyków, które wykończyłam. Natomiast będę Wam je pokazywać we vlogach, czyli cały czas coś, co zużyłam, coś, co jest warte pokazania, albo i nie. Będę Wam o tym tak szybciutko, szybciutko opowiadać. I mam tutaj te dwie takie miniaturki, małe pojemności e, tych kosmetyków, które dostałam kiedyś w przesyłce. I powiem Wam tak, tutaj mamy płyn micelarny, który jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Znaczy taką wodę micelarną, relaksującą.
E, wszystko byłoby super, gdyby nie to, że niestety piekł mnie w oczy. Ja mam bardzo wrażliwe oczy, też bardzo wrażliwą skórę. No i muszę uważać z niektórymi kosmetykami i właśnie takie bardzo, bardzo naturalne, albo takie jak ten, nie zawsze się u mnie sprawdzają. Mogę go Wam polecić, jeżeli macie cerę normalną, jeżeli nie jest wrażliwa, to wtedy bardzo fajnie się sprawdzi. Natomiast przy bardzo wrażliwych oczach niestety ten kosmetyk nie będzie najlepszy, ale zresztą radzi sobie super. Ten natomiast to jest um, balsam do ciała. Balsam do ciała bardzo mocno nawilżający, mimo tego, że tutaj mamy light. I pachnie totalnie różą, olejkiem takim różanym, a bardzo, bardzo intensywnie. I wyobraźcie sobie, że ten zapach, jeżeli sobie nałożycie, zaaplikujecie na skórę ten balsam wieczorem, to rano jeszcze będziecie go czuć i będzie Wam pachnieć przez długi, długi czas piżamka. Bardzo fajna opcja, jeżeli o to chodzi. Druga kwestia jest taka, że jest niesamowicie gęsty i momentami to miałam nawet problem, żeby wycisnąć go z tej butelki. Naprawdę fajny balsam, mocno nawilżający. Um, troszeczkę trzeba się natrudzić przy rozsmarowywaniu go, bo może zostawiać smugi, więc trzeba go tak dobrze, dobrze rozsmarować. No ale to też ze względu na to, że jest niestety właśnie taki gęsty, albo istety. Także dwa kosmetyki, plusy i minusy. E, powiem Wam, że mam ochotę przetestować jeszcze coś tej marki. Słyszałam również, że woda różana jest bardzo, bardzo fajna. No, będę musiała się rozejrzeć na stronie, popatrzeć, jak te kosmetyki wyglądają cenowo i mm, co ciekawego tam można znaleźć i wtedy będę mogła więcej coś na ich temat powiedzieć. Tutaj niestety mam bubel, o którym muszę Wam też wspomnieć. Dlaczego bubel? To jest puder mm, marki Sephora, który ja wykończyłam, jak widzicie, do samego końca, e, ale nie byłam z niego zadowolona. Po pierwsze, bardzo mocno wybiela twarz i to wybielanie widać najczęściej na zdjęciach. Robią się po prostu takie plamy na twarzy. E, inną kwestią jest też to, że ten kosmetyk przesusza skórę, a przez to, że ją przesusza, szybciej pojawia się ten efekt błyszczenia. Jest ciężki, nie nadaje się pod oczy, no i może niestety trochę zapychać pory. Także nie jestem z niego absolutnie zadowolona, więcej do niego nie wrócę i polecać Wam go też nie będę. I ostatni kosmetyk, o którym chciałam wspomnieć, to jest serum marki Diego della, de, Diego dalla Palma z tej serii White Light, która zawiera drobinki diamentów, czy tam jakiś składnik, który jest właśnie na bazie tego pyłu diamentowego i ma na zasadzie, ma rozjaśniać nam skórę. I chyba Wam już kiedyś o nim wspominałam. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne serum. Pachnie luksusowo. Myślę, że każdej kobiecie spodoba się ten zapach. Ma bardzo fajną konsystencję. Ona jest taka, jak ją nałożycie sobie na dłonie, to mm, lekko kremowo, taka mleczna. Bardzo ładnie rozprowadza się na skórze. I mm, no, skończyłam całe to opakowanie. Co mogę na jego temat powiedzieć? Tutaj Wam dzisiaj powiem tylko tyle, że przyjemnie mi się go używało i zauważyłam może niewielkie, ale jakieś tam efekty używania tego, um, tego produktu, jak na przykład to, że bardzo ładnie rozjaśniła mi się skóra, a takie efekty dają zazwyczaj mm, produkty, kosmetyki, które mają witaminę C w składzie, bardzo wysoko w składzie. Więcej na temat tego serum dowiecie się na moim blogu, bo przygotuję specjalny post na jego temat. Tam dokładnie opiszę skład, opiszę też moje spostrzeżenia na jego temat, na, na temat stosowania, na temat tego, jak działało, co zauważyłam po zużyciu całej buteleczki. No wiem, jest to drogi produkt, ale uważam, że jest godny polecenia i myślę, że jeżeli czegoś takiego szukacie, a na przykład nie możecie używać witaminy C, to to będzie fajne rozwiązanie. Ale tak jak mówię, więcej dowiecie się już na moim blogu. No i koniec. Te produkty chciałam Wam pokazać, jeżeli chodzi o denko. No i myślę, że mogę już je spokojnie wyrzucić. A powiem Wam też, że mm, będę nagrywać dla Was filmik na temat najlepszych kosmetyków grudnia i będę miała Wam do pokazania same perełki. Ale to tylko taka mała zapowiedź. Kochani, czas się pożegnać. Mam jeszcze kupę roboty do zrobienia. Muszę przede wszystkim zrobić moje paznokcie dzisiaj i to mi zajmie trochę czasu. Ale chcę też zrobić sałatkę jarzynową, żeby była na jutro, no bo mamy post. Wiadomo, o co chodzi. Także czeka mnie troszkę roboty jeszcze dzisiaj wieczorem i myślę właśnie, że czas się pożegnać, zająć się montowaniem.
Koniec, zak- koniec zakupić cisko na święte?
No tak, no kupiliśmy wszystko na święta, co?
Tak?
No.
Dobra.
Zadowolony jesteś?
Tak, jestem zadowolony, dlaczego ja lubię święta Polski.
<laughs> Słyszeliście?
Tak, czyli co, żegnamy się i do zobaczenia jutro. A jutro już ostatni vlogmas. Ta, tak?
Naprawdę? Dlaczego? Na Wigilię nie mogę? Robimy na Wigilię.
Nie, Massimo. Nie, Massimo, nie będziemy nagrywać, bo wiesz, że będziemy z rodzicami, a oni nie.
To zobaczymy takiej rodziny, twojej rodziny, jakie dekoracje masz do domu.
A to pokażemy na Snapchacie. Albo na Instastory.
Może też vlog.
Dobra, zastanowię się nad tym. Na razie nic wam więcej nie zdradzę. Zobaczymy, muszę sobie to przemyśleć i zobaczę, jaką podejmę decyzję jutro, czy będę nagrywać święta, czy nie będę nagrywać święta. Zobaczymy, ale tymczasem się żegnam z wami i do zobaczenia jutro. Buziaki, pa!